I przed szkodą, i po szkodzie głupi. I właśnie wróćmy teraz do tego i udowodnijmy Kochanowskiemu, że nie bądźmy głupi po szkodzie. Przyglądajmy się rządzącym. Chodźmy na sesję Rady Miejskiej, bo tak jak mówię, władza zwierzchnia należy do nas. To oni są tutaj, y, ustalają prawa, bo jak was nie ma, jak to powiedział inny twórca, jest rzeczą czujności wyrażać protest w obliczu wszelkiego zła. A teraz nas się uspokoiło, dopiero co nam zakazywali oddychać nawet, jeżeli nie miałeś maseczki, wychodzić z domu. Wszystkie konstytucyjne prawa zawarte w preambułach i artykułach. I co? I teraz nagle wspaniałomyślnie ci sami nam mówią o jakiejś demokracji, o konstytucji. Nie pozwólmy na to, żeby to znowu przyszło. Dziękuję wszystkim i tak jak mówię, nie tylko słowa, działanie.
Ale Kochanowskim się nie da rozmawiać.
Ale
Okej, dziękujemy Ci, Bartosz, dziękujemy, że przyjechaliście, kochani.